Witam, dzisiaj szybko o zbiorach i działaniach na nich. Mamy coś takiego. To, co jest po lewej stronie, to symbol tego zbioru, jego nazwa. I zwykle w zadaniach są to po prostu kolejne litery alfabetu. Po prawej w nawiasie, tak zwanym klamrowym, są elementy tego zbioru. W tym przypadku liczby od jeden do sześciu. Taki zapis oznacza, że potem w tym samym zadaniu, zapisując literę A, mamy na myśli te wszystkie liczby w nawiasie. Na lekcji albo sprawdzianie może się pojawić takie określenie jak podzbiór. Chodzi o to, że na przykład w zbiorze B mamy takie liczby i te wszystkie liczby znajdują się w zbiorze A. Także B jest podzbiorem A, ponieważ wszystko w B już znajduje się w A. Zbiory możemy dodawać, odejmować lub mnożyć za pomocą tych enigmatycznych znaczków. Mnożenie zbiorów lub wyznaczanie ich części wspólnej polega na tym, że mając dwa takie zbiory, patrzymy, jakie liczby znajdują się w zbiorze A oraz w zbiorze B. W naszym przypadku są to liczby sześć, siedem oraz osiem. Dla lepszej wizualizacji można to zapisać w ten sposób. Kółko czerwone to zbiór A, natomiast kółko żółte to zbiór B. Widzimy, że w obydwu kółkach, czyli w tym pomarańczowym obszarze, znajduje się nasza część wspólna, należąca do obydwu zbiorów. Dodawanie zbiorów za pomocą takiego samego znaczka, tylko odwróconego, polega na dodaniu ich do siebie, czyli tworzy nam się taki jakby nowy zbiór, w którym jest A oraz B, czyli wszystkie elementy z A i wszystkie z B. Co ważne, jeżeli mamy liczbę sześć, która jest w A oraz w B, to w wyniku dodawania nie zapisujemy dwóch szóstek, tylko jedną. Tak samo siedem oraz osiem. Za pomocą naszych kółek wygląda to tak. Odejmowanie zbiorów za pomocą takiego slasha, tylko odwróconego, polega na wzięciu zbioru A i wyjęciu z niego tych liczb, które są w zbiorze B. Czyli najpierw musimy znaleźć liczby, które należą do obydwu zbiorów i usunąć je ze zbioru A. Znowu uwaga, tutaj kolejność ma znaczenie. A odjąć B i B odjąć A to coś innego. Sam zobacz. Jak wyjmiemy z B wszystkie liczby, które są w A, to dostaniemy coś zupełnie innego. A tutaj kółka. Jak widać, po prostu usuwamy całe kółko B i przepisujemy to, co zostaje. Dużym problemem często jest zapamiętanie tych symboli. Symbol różnicy raczej łatwo, no bo jednak różni się od pozostałych. Natomiast te dwa mogą sprawić kłopot. Ale ja sobie to tak tłumaczyłem, że znaczek sumowania to tak jakby kocioł, kosz, pudło, do którego wrzucamy wszystko. Czyli żadna część wspólna, żadna różnica, po prostu przepisuję wszystko z obydwu zbiorów. Jak pamiętam to jedno, to zawsze wiem, że to drugie to iloczyn. Oprócz tych symboli jest jeszcze takie euro. Jest to tak zwane należy. I używamy tego, żeby na przykład zapisać, że liczba siedem należy do zbioru A. Przechodząc do konkretnych przykładów, mamy tutaj do czynienia ze zbiorem C oraz ze zbiorem D. Jeżeli chcielibyśmy policzyć ich iloczyn, czyli część wspólną, to będzie tak. C, iloczyn D To wychodzi nam tak. Szukamy liczb, które są w zbiorze C oraz które są też w zbiorze D. Więc patrząc na zbiór C mamy dziesięć. Czy dziesięć znajduje się w zbiorze D? No znajduje się. Na pierwszym miejscu. Czyli teraz tak. dziesięć i lecimy dalej. dwadzieścia. Czy dwadzieścia znajduje się w zbiorze D? No nie. czterdzieści? No też nie. sto? sto już się znajduje. Czyli dalej. sto oraz sto dwadzieścia? No też nie. Czyli to już wszystko. Natomiast jeżeli chcielibyśmy policzyć ich sumę, mamy tak. C suma D, no to po prostu przepisujemy wszystkie, które tutaj mamy. Mamy tak, dziesiątkę. I tutaj mamy dziesiątkę i w C, i w D. Ale ważne jest to, żeby w sumie zapisać tylko jedną. Nie piszemy dwóch, tylko jedną. Potem mamy tak, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sto, sto dwadzieścia i tu na dole dopiszę sto trzydzieści. Także to jest, tutaj mamy nasz iloczyn tych dwóch zbiorów, a tutaj mamy sumę. Natomiast jeżeli chodzi o różnicę tych zbiorów, to wygląda to w sposób następujący. C różnica D równa się. I teraz tak, patrzymy w zbiorze C, czy ta sama liczba znajduje się w zbiorze D. Patrzymy tak po kolei. dziesięć, no znajduje się w zbiorze D, czyli nie przepisujemy. Potem tak, dwadzieścia, dwadzieścia się nie znajduje, czyli przepisujemy. Następnie czterdzieści, czterdzieści też się nie znajduje, więc też przepisujemy. sto, sto już się znajduje, czyli tak samo jak dziesięć i sto dwadzieścia, sto dwadzieścia też się nie znajduje, więc przepisujemy. Teraz odwrotna sytuacja, czyli D różnica C równa się. I teraz odwrotnie, patrzymy zbiór na dole i czy jakaś liczba zbioru na dole pasuje do zbioru na górze. dziesięć, no dziesięć pasuje, czyli nie przepisujemy. trzydzieści, trzydzieści nie ma na górze, więc przepisujemy. pięćdziesiąt, no tak samo, czyli też przepisujemy. sto znajduje się i sto trzydzieści się nie znajduje, więc przepisujemy. No i w zasadzie to z grubsza tyle. Teraz jeżeli chodzi o dwa takie zbiory, E oraz F, jeżeli chcielibyśmy zrobić ich sumę, to wyglądałoby to w sposób następujący. E suma F równa się. I teraz tak, wszystkie elementy ze zbioru E oraz wszystkie ze zbiory ze zbioru F, czyli tak, minus trzy, minus trzy stąd, minus dwa stąd, jeden, pierwiastek z dwóch, pierwiastek z trzech, siedem drugich oraz dwanaście. No, czyli po prostu przepisuję wszystkie elementy z E oraz F, natomiast elementów w zbiorze E jest pięć, a w zbiorze F jest cztery. Czyli teoretycznie po zsumowaniu powinno ich być dziewięć, ale tutaj nie ma dziewięciu, ponieważ te elementy nam się powtarzają. A więc jakby nie wszystkie są unikalne i z uwagi na to ilość ich elementów się nie sumuje właśnie w ten sposób. Natomiast jeżeli chcielibyśmy zrobić część wspólną, no to właśnie, tak jak już w sumie powiedziałem przed chwilą, no bierzemy te, które się powtarzają, tak? Czyli ani minus trzy, ani jeden, ani pierwiastek z dwa, tylko siedem drugich oraz dwanaście, bo są w pierwszym oraz drugim zbiorze. Czyli tylko to zostaje.
i dwanaście. Natomiast jeżeli chcielibyśmy zrobić różnicę, no to dostajemy coś takiego. Bierzemy zbiór E i wyrzucamy z niego dosłownie wszystko, co jest w zbiorze F. Czyli teraz tak, minus trzy zostaje, ponieważ nie ma tego w zbiorze F. Następnie jeden zostaje, pierwiastek z dwa zostaje, siedem drugich wyrzucamy, ponieważ jest w zbiorze F i dwanaście wyrzucamy, ponieważ analogicznie jest w zbiorze. Jeżeli chcielibyśmy w drugą stronę, czyli F różnica E, to wtedy minus dwa, pierwiastek z trzech i potem siedem drugich jest w zbiorze E, czyli wyrzucamy i dwanaście, no tak samo, czyli też wyrzucamy i to już wszystko.